Szanowni Państwo, Bóg nakazuje nam posłuszeństwo w prawdzie. Człowiek, ulegając relatywizmowi i sceptycyzmowi, zaczyna szukać złudnej wolności poza samą prawdą. Prawda o krzyżu jest okrutna. Posłuchajcie jej Państwo sami.
Dzień dobry. Rozmawiam z jednym, który, jedną osobą, która spontanicznie wraz z harcerzami ustawiała ten krzyż, krzyż harcerski pod pałacem pana prezydenta. Czy mógłby się pan przedstawić?
Yy, moje nazwisko Grzywacz Witold. My żeśmy tu po tej tragicznej, po tej tragicznej katastrofie yy, dziesiątego kwietnia my żeśmy yy, brali tutaj społecznie, znaczy się czynny udział przy układaniu kwiatów, ustawianiu zniczy. I w pewnym momencie padł, padło hasło od księdza, który tutaj przyjechał z harcerzami, że yy, czy skąd my jesteśmy, co my robimy, więc my mówimy, że pomagamy tutaj spontanicznie, już byliśmy o godzinie jedenastej, tu byliśmy na miejscu. I była taka sytuacja, że padło hasło, że przydałoby się postawić tutaj coś takiego, znaczy, żeby, żeby to symbolizowało tą tragedię. Więc yy, ksiądz z harcerką yy, i ze mną żeśmy rozmawiali, powiedział, yy, żeby to było coś takiego do, doniosłego, więc może postawimy krzyż. Ja mówię,
Czy, czy pana ewentualnie zaskoczyło, że ten krzyż zabrano z tego miejsca przedwcześnie?
to znaczy zaskoczyło mnie to, dlatego że, że tu codziennie żeśmy przychodzili, po, po, po już kiedy mniej ludzi zaczęło przychodzić, któregoś dnia patrzymy, że krzyża nie ma. Okazuje się, że informacja była z Pałacu Prezydenckiego, że oni nie wiedzą. W momencie takim, kiedy żeśmy bardziej się zaczęli domagać, znaczy żeby się, okazuje się, że, że oni przekazali informację, że ksiądz nam przekaże informację. Do księdza żeśmy się zapytali, który tutaj wyszedł z, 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 z pałacu. Ksiądz mówi, że on nie jest tutejszy, że on nic nie wie, że on tu jest dopiero dwa dni, yy, przychodzi, znać się tutaj, że on nie jest stąd. Więc
Czy, czy pan wie, że pan Janusz Zieliński był legitymowano, zastosowano środki przymusu bezpośredniego w stosunku do pana Zielińskiego, który upomniał się kwiatem biało-czerwonym o ten krzyż?
tak, wiem, znam sytuację, znaczy wiem, że, że była taka y, niemiła historia i wydaje mi się, że to y, ktoś odgórnie musiał to jakoś, komuś to przeszkadzało.
Ja w tej czy, pa, czy państwo będziecie strzec tego krzyża tutaj?
Jeżeli, tak jak krzyż, który na placu Piłsudskiego żeśmy przez tyle lat pilnowali, żeśmy, ja wręczałem tą mały krzyż y, Arcybiskupowi Nyczowi w, dar, w darach na mszy. Tak samo będziemy dbali o ten krzyż, tylko chodzi o taką sytuację, że tu na, na, na dzień dzisiejszy nie ma z kim rozmawiać. Jest niby propozycja, żeby postawić jakiś mały y, krzyż, znaczy, y, który będzie y, y, na znać pamięci tej tragicznej katastrofy.
No Pan ma już ma przykre doświadczenia z tymi krzyżami, tak?
Tak, tam, tam, tamten krzyż na placu Piłsudskiego byliśmy wielokrotnie, krzyż mały, byli, byliśmy wielokrotnie legitymowani, kiedy żeśmy ustawiali ten krzyż, to był, który żeśmy wręczali arcybiskupowi Nyczowi, to był siódmy czy ósmy z kolei, ponieważ one były zabierane z placu Piłsudskiego.
W Warszawie stawianiem.
One były zabierane z placu Piłsudskiego i żeśmy przyjeżdżali, nie było, żeśmy przyjeżdżali, przywoziliśmy z własnej, z własnej inicjatywy.
A dlaczego, dla, dlaczego władza reaguje tak brutalnie na, na, na to, że państwo tylko chcecie ten krzyż postawić?
Następny.
Przecież to są e, e, czynności prawne, karne już dokonywane.
No, zawsze, zawsze było, zawsze było, zawsze była taka interpretacja ze strony władz, Straż Miejska, ewentualnie policja. Proszę pana, niech pan lepiej się usunie stąd, bo będzie pan miał do czynienia z prawem, czy coś takiego.
Czyli groźby, groźby, tak?
Takie, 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 takie,
Zastraszenia. To są, to są formy
Zastraszanie.
takie, to, takie, takie się zdarzały sytuacje, że podjeżdża strażnik miejski, który mówi, proszę pana, jak pan nie zniknie tutaj stąd, to, to, to my zrobimy w stosunku do pana, będzie pan miał sąd grodzki, czy coś takiego.
zastraszania, prewencyjne formy zastraszania.
Czy, y, czy pan y, ewentualnie y, mógłby nam udzielić kilka informacji, czy, czy panu postawienie tego krzyża w jakiś sposób, pan jest warszawiakiem starej daty, sprawia przyjemność, przykrość, czy może panu przeszkadza?
Proszę pana, no jestem Polakiem, nazywam się Andrzej Arwar i, i co do, co do przeszkadzania mi krzyża, no to jest to, jest to dosyć dziwne, bo krzyż mi nie przeszkadza, bo jestem katolikiem, tak jak większość Polaków. I dziwną sprawą jest, że sprzed Pałacu Prezydenckiego ginie krzyż, który ustawiono y, jako, jako symbol tragedii, która się wydarzyła dziesiątego kwietnia. Zadziwiające jest to, że jest to pewna, pewna analogia, bo również kilkadziesiąt lat temu z Powązek został, został skradziony podstępnie krzyż, który bracia Melakowie postawili w pamięci właśnie ofiar katyńskich, pierwszych ofiar katyńskich z czterdziestego roku, a tymczasem to tak zwana była komuna zabrała to w ciągu nocy podstępnie. I dziwnie, że tutaj teraz, gdzie mamy tak zwaną niby wolną Polskę, demokrację, gdzie możemy wszystko, praktycznie swoje uczucia, wszystko wyrażać i to robić, komuś przeszkadza krzyż, który się postawiło przed, yy, przed Pałacem Prezydenckim. Ja rozumiem, że wtedy, wtedy Melaków tępiono i wtedy im to zabrano i oni o to walczyli, ale dlaczego? Ten Melak, który zginął teraz w katastrofie, jak gdyby tutaj w tym symbolu też się, też się zamyka i ten krzyż znika. No, no komu to przeszkadza? No. Ja rozumiem, że teraz wielu ludzi walczy z Kościołem, walczy ze wszystkim. No, są, są pewne ruchy na świecie, które, e, które przypuściły teraz frontalny atak na Kościół Na kościoły w ogóle w całym świecie. No ale to u Boga Ojca, no z tych Polaków niech przynajmniej jedno, jeżeli doprowadzili nas do absolutnej degrengolady gospodarczej, gdzie nie mamy przemysłu, nie mamy już nic, mamy tylko długi, że jeszcze nam krzyż chcą zabrać?
Dziękuję za rozmowę.
No ja bym